Today, I'm very excited to introduce
Dziś mam przyjemność zaprezentować nowe urządzenie z portfolio nitownic Milwaukee.
Milwaukee range of rivets. To maintain Milwaukee's dominance in the fastening category, and as we are regarded by both our end users and our competitors as industry leaders, we have developed an all-new end-user focused feature-packed M18 Fuel rivet tool with one.
Aby utrzymać naszą pozycję lidera w kategorii narzędzi do mocowania przyznawaną zarówno przez naszych użytkowników, jak i firmy konkurencyjne, opracowaliśmy nitownicę M18 FUEL z funkcją ONE-KEY, stworzone z myślą o użytkownikach końcowych.
Back in 2018, we launched our M12 rivet tool, which had the capacity to install up to 4.8 millimeter rivets, giving you the ability to replace solutions.
W 2018 roku wprowadziliśmy na rynek nitownicę M12, która umożliwiała montaż nitów do 4,8 mm i zastąpienie narzędzi ręcznych. W 2021 roku wprowadziliśmy na rynek nitownicę M18 FUEL z systemem ONE-KEY, która umożliwia montaż nitów o średnicy od 4,8 do 7 mm w materiałach takich jak aluminium, stal i stal nierdzewna.
Now, in 2021, we have launched the M18 Fuel Rivet Tool with ONE-KEY, able for users to install rivets from 4.8 to 7 millimeters aluminium, steel, and stainless steel materials. With these two rivet tool solutions, we can now cover all rivet demands from 2.4 up to 7 millimeter rivets.
Tymi nitownicami odpowiadamy na wszystkie potrzeby związane z montażem nitów o średnicy od 2,4 do 7 mm.
Some of the issues we encounter are cordless rivet tools slower than pneumatic solutions.
Nitownice akumulatorowe są niestety wolniejsze niż rozwiązania pneumatyczne.
There is also a durability challenge and a limited battery platform.
Napotkaliśmy również wyzwania związane z trwałością i ograniczoną platformą akumulatorową.
Pneumatic solutions inherently come with the hassle of dragging a hose attached to a compressor, incurring an ongoing service cost as well as the potential trip hazard on the job site.
Rozwiązania pneumatyczne wiążą się z koniecznością pociągnięcia przewodu do sprężarki, co generuje nie tylko koszty, ale również stwarza potencjalne ryzyko w miejscu pracy.
Our new M18 Fuel Rivet Tool with ONE-KEY meets these challenges head-on and eliminates them in one.
Nasza nowa nitownica M18 FUEL z systemem ONE-KEY jest w stanie sprostać tym wyzwaniom i je wyeliminować.
This comes down to our drive to innovate, provide the user with the perfect tool while still ensuring the enormous flexibility afforded by staying on the M18 platform 190 plus solutions.
Na tym polega nasze dążenie do doskonałości. Zapewniamy użytkownikowi idealne narzędzie, a przy tym niezwykłą elastyczność, którą umożliwia platforma M18 oferująca ponad 190 rozwiązań.
As you all know, being able to complete the job as fast as you can is critical for any and all.
Wszyscy wiemy, że możliwość szybkiego wykonania pracy jest kluczowym aspektem dla wszystkich profesjonalistów.
Pneumatic solutions are seen as the benchmark in this space.
Rozwiązania pneumatyczne są wzorem w tej dziedzinie. My jednak wyeliminowaliśmy różnicę w szybkości instalacji między narzędziami pneumatycznymi i bezprzewodowymi za pomocą nitownicy M18 FUEL, której wydajność jest równa, jeśli nie lepsza od tradycyjnych odpowiedników.
However, we have eliminated the gap in installation speed between pneumatic in accordance with the new M18 Fuel Rivet Tool enables equal, if not outperform traditional rivals. In fact, when it comes to installation speed, we're even class leaders in the cordless market.
Jeśli chodzi o szybkość instalacji, jesteśmy liderem na rynku narzędzi bezprzewodowych.
Cutting the hose is vital for the user of large capacity installations, as they often work with lifts or ladders when replacing solar panels or roofs.
Pozbycie się węża jest kluczowe dla użytkowników dużych instalacji, ponieważ często korzystają z podnośników lub drabin podczas wymiany paneli lub dachów.
Our cordless solution is a far safer way to get the job done, with the added benefit of routine maintenance and reduced.
Korzystanie z naszych bezprzewodowych rozwiązań jest dużo bezpieczniejsze. Kolejną korzyścią jest brak rutynowej konserwacji i zredukowany czas przygotowania do pracy.
One of the most common frustrations you'll hear about from competitive cordless and pneumatic rivet tools is that they require frequent servicing and often break down early in the life of the product.
Jednym z najpopularniejszych problemów w przypadku konkurencyjnych nitownic akumulatorowych i pneumatycznych jest częsta konieczność serwisowania oraz ich krótka żywotność.
For Milwaukee, this was a critical part of our design focus to deliver a tool that is a longer life competitors.
Firma Milwaukee potraktowała ten aspekt priorytetowo i opracowała narzędzie, którego żywotność jest dłuższa niż innych narzędzi bezprzewodowych.
The all-metal construction of the gear case and mechanism allows for the most durable cordless rivet tool on the market.
Metalowa konstrukcja obudowy i mechanizmu sprawia, że jest to najbardziej wytrzymała nitownica akumulatorowa na rynku.
In addition, the Jaws that pull the rivets are very prone to wear and tear.
Dodatkowo szczęki ciągnące nity są bardzo podatne na zużycie, więc nasz zespół zakasał rękawy i opracował dla naszych użytkowników szczęki najbardziej trwałe w swojej klasie.
So our team went back to the drawing board to deliver best-in-class jaw durability for our users. With premium steel alloy jaws and a three-jaw design, our jaws deliver a longer life than our competitors.
Wysokiej jakości szczęki ze stali stopowej o konstrukcji trójszczękowej zapewniają lepszą żywotność niż w przypadku konkurencyjnych narzędzi.
As mentioned in the beginning, we can install 4.8, 6.0, 6.4, and 7.0 millimeter rivets into aluminium, steel, stainless steel, pulling force of 20 kilonewtons and a stroke length of 30 millimeters.
Jak już mówiliśmy, nity w rozmiarach 4,8, 6, 6,4 i 7 mm można zamontować w aluminium, stali i stali nierdzewnej z siłą ciągnącą 20 kN i długością skoku 30 mm.
The rivet tool is fitted with onboard storage for the wrench and all four sizes of the rivets and nose pieces.
Nitownicę wyposażono we wbudowany pojemnik do przechowywania wszystkich czterech rozmiarów końcówek.
In addition, there is a lanyard ring fitted on top to safely secure the tool when working at height.
Urządzenie dodatkowo posiada obręcz na smycz, która pozwoli zabezpieczyć urządzenie przy pracach na wysokościach.
The tool is also featured with our ONE-KEY platform, which utilizes the ever-growing OneKey user network, allows the user to track, manage, and secure the tool by locking it out of the tool forever being
Narzędzie wyposażono w platformę ONE-KEY, która wykorzystuje rosnącą sieć użytkowników ONE-KEY. Pozwala na śledzenie, zarządzanie i blokowanie narzędzi, chroniąc je przed kradzieżą. Misją firmy Milwaukee jest zapewnienie naszym użytkownikom produktu, który pozwoli im zawsze stanąć na wysokości zadania i zapewni firmie przywództwo w tej kategorii.
Milwaukee is dedicated to delivering our end users a product that will keep them at the top of their game and maintaining Milwaukee's leadership in this category.
Nitownica M18 FUEL z systemem ONE-KEY jest kolejnym przykładem na to, że firma nadaje najwyższy priorytet potrzebom użytkowników, zapewniając im narzędzie, które jest wytrzymałe, posiada dużą moc i wiele funkcji zapewniających najwyższą produktywność.
The M18 Fuel Rivet Tool with OneKey is just another perfect example of putting our end user needs first to deliver them a tool that is durable, powerful, and feature-packed to keep them operating at peak productivity. Thank you.
Dziękuję za uwagę.